Co się stanie, jak przeniesiemy hodowlę łososia do Jemenu? Ryby zdechną? Owszem, ale to nie o to tutaj chodzi, nie?
Dear Dr. Jones, I act on behalf of a client with very substantial funds who has a desire to introduce salmon into the Yemen.
Dear Harriet Chetwode Talbot.
If your sheikh wants to pour his money down the drain, why doesn't he buy himself a football club or something?
O tym, że ryby są dobre na serce, powie wam każdy doktor. Jednak Hellström w swoim nowym filmie udowadnia, że łosoś wcale nie musi być skonsumowany, by dobrze wpłynął na nasze życie. Zacznijmy jednak od początku.
I'm working on it right now. I think I may have come up with something, but good news story from the Middle East, a big one.
Połów szczęścia w Jemenie, bowiem taki tytuł nosi ten film, powstał na podstawie debiutanckiej powieści Paula Tordaya. W książce także jest wesoło, chociaż ironia nie dosięga spraw męsko-damskich, lecz niekompetencji i pazerności brytyjskich ministrów.
New girl around, Middle East talk. No, maybe not.
Cała historia zaczyna się od tego, iż lubiący sobie pofilozofować wędkarz, który całkowicie przy okazji jest szejkiem, postanawia zbudować w Jemenie sztuczną deltę na środku pustyni, do której mogłyby migrować brytyjskie łososie. Pomysł nie tyle karkołomny, co po prostu głupi, ale przecież wiara góry przenosi. Tu czytaj, skorumpowani urzędnicy dają zielone światło. W tym miejscu poznajemy naszego głównego bohatera, czyli doktora Alfreda Jonesa. Fred pracuje dla rządowego departamentu do spraw rybołówstwa i nie może odnaleźć życiowej drogi, jest zagubiony, nie odczuwa radości z życia, a do tego tkwi w nieudanym małżeństwie. Pan doktor zostaje wybrany, aby spełnić marzenie pewnego szejka i sprowadzić ławicę ryb na pustynię. Fred początkowo odmawia współpracy, jednak petrodolary na czele z Patricią Maxwell, rzecznikiem prasowym premiera, zmuszają go niejako do wykonania tego zadania. Poznaje wtedy piękną i odnoszącą sukcesy Harriet, która jest energiczną menadżerką w wielkiej korporacji. Skoro mamy kobietę, mężczyznę, mamy świadomość, że jesteśmy w kinie na komedii, to już chyba wiemy, jak zakończy się ten film. To po co go w ogóle oglądać? Ha! Jest jednak mała niespodzianka. W materii uczuciowej wszystko rozwija się po Bożemu. I to dosłownie, gdyż para zachowuje wstrzemięźliwość seksualną ponoć do ostatniej sceny. W filmie zobaczymy m.in. Ewana McGregora, znakomitego szkockiego aktora, którego pamiętamy chyba przede wszystkim z roli Obi-Wana Kenobiego, ale nie tylko. W ostatnich latach mogliśmy oglądać go w filmach największych reżyserów jak Woody Allen czy Roman Polański. Obok McGregora obejrzymy Emily Blunt, która na swoim filmowym koncie ma już Złoty Glob za rolę drugoplanową w serialu Gideon's Daughter. Jednak zdecydowanie najlepsza w całym filmie jest Kristin Scott Thomas. Absolutnie genialna i rozśmieszająca do łez pani rzecznik mogłaby ze spokojem sama udźwignąć ten film.
Skąd to wiesz, skoro nie widziałeś filmu? Mówię to, co ludzie mówią. Lars Hellström przedstawia nam dobrze znaną bajkę osadzoną w nieco innej scenografii. Kto pamięta Czekoladę lub Niedokończone życie, ten wie, czego się spodziewać. Film ma w sobie olbrzymią dawkę ciepła, naiwności i ckliwości. Jednak jest to ponoć taka dawka, którą da się przełknąć. Niby filmowi daleko jest do ideału, jednak z pewnością znajdzie on swoich wielbicieli również w kraju nad Wisłą. Szymon Jan Maksymilian, zapraszamy do kin.